Toyota Corolla e, przyjechała do nas na pełne wyciszenie w pakiecie Max. Właśnie skończyliśmy pracę nad tym autem, wyciszyliśmy w nim dosłownie wszystko, także od nadkoli poprzez drzwi, e, maskę pod szybie, bagażnik, klapę, e, również e, i dach. E, także mamy tutaj wyciszone całe, calutkie auto. Tak jak zresztą mogę pokazać tutaj, na beton mamy wszystko, włącznie, tak jak słychać, z dachem, drzwi. No po prostu auto wyciszone jest kompleksowo. Także komfort w tym samochodzie poprawi się naprawdę znacznie. Klient na pewno będzie zadowolony. Także taki większy trochę projekt. No i co? Tyle. Top Auto Warszawa, zapraszamy.